Dzień dobry, dzień dobry. Z, Szanowni Państwo, to zacznę od, od oświadczenia w kilku sprawach. Trwa spotkanie ministrów obrony z wysoką przedstawiciel, z szefem, sekretarzem generalnym NATO. Rozmawiamy o wydatkach. To jest bardzo ważny temat dla Polski, bo Polska jest promotorem zwiększonych wydatków na bezpieczeństwo, na obronność w Unii Europejskiej, w NATO. Im więcej zainwestujemy w nasze bezpieczeństwo, im więcej wydamy na zakupy uzbrojenia, na nasze armię, tym bardziej będziemy odstraszać tych, którzy źle nam życzą. Wydajemy więcej nie po to, żeby uczestniczyć w wojnie, tylko po to, żeby wojny nie było. Chciałem to bardzo wyraźnie powiedzieć. Zbroimy się po to, żeby odstraszać, żeby spowodować, aby nigdy nikomu, żadnego państwa Unii Europejskiej ani NATO nie opłacało się zaatakować. To jest dla nas fundament. Polska jest liderem w wydatkach na obronność. W tym roku osiągniemy poziom około cztery i siedem dziesiątych procent P K B. Tak mamy zaplanowane w budżecie. W ubiegłym roku, jak pokazały raporty Sojuszu, jesteśmy absolutnym rekordzistą. Inne państwa podążają za nami. Szczególne, na szczególne uznanie zasługują państwa bałtyckie, państwa skandynawskie, ale również ci wszyscy, którzy przez wiele lat może nie mieli możliwości do podnoszenia wydatków, a dzisiaj obudzili się. Europa się obudziła, ewidentnie widać zmianę działania w tym zakresie. Efektem tego są nowe programy, które Unia przyjmuje. Rearm Europe i rozporządzenie SAFE, którego negocjacje zbliżają do końca. Zbliżają się do końca. Pani ambasador Bartol, pan minister Szłapka są bardzo mocno w to zaangażowani. Pani ambasador prowadzi jako nasza przedstawiciel, ale też jako prezydencja prowadzi te negocjacje i osiąga niebywałe efekty. Jutro mam nadzieję, że będą bardzo dobre informacje, ale już dzisiaj wiemy, że korzystne warunki dla polskiego przemysłu zbrojeniowego stają się faktem, że te ambitne cele, które sobie postawiliśmy w negocjacjach, rozszerzenie o domenę lądową, o domenę morską, ale też inne proporcje udziału europejskich producentów do naszych przyjaciół, sojuszników, choćby ze Stanów Zjednoczonych, Korei czy Zjednoczonego Królestwa, stają się bardziej atrakcyjne. Możliwość zakupów indywidualnych, zaliczenia tego, co było w przeszłości. To wszystko jest już na bardzo dobrym Na bardzo dobrej drodze do osiągnięcia celów postawionych przez rząd polski, przez nas, przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Jeżeli to wszystko dojdzie do pozytywnego finału jutro, to osiągniemy wielki sukces. Po pierwsze, Europa zaczyna wydawać gigantyczne środki na bezpieczeństwo, po drugie, na warunkach, które są korzystne dla Polski. Było wiele obaw, wiem, że emocji nie, nie brakowało w tym zakresie, ale cieszę się, że, że tak skuteczna drużyna negocjacyjna osiąga wymarzone i te postawione przez nas zadania. Kolejna kwestia to jest wsparcie dla Ukrainy. My jesteśmy jako Unia zjednoczeni, prawie wszyscy, w wsparciu dla Ukrainy i tych wiele głosów przed chwilą padało ze strony państw członkowskich. Niezależnie od sytuacji, rozwoju negocjacji, kibicujemy, wspieramy też to, co robią Amerykanie, to, co robi prezydent Trump, usiłując doprowadzić do porozumienia. Widzimy zaangażowanie Ojca Świętego, papieża Leona. To wszystko sprawia, że jest nadzieja na pokój, ale oczywiście, żeby go osiągnąć, trzeba jeszcze dużo wysiłku. Wzywamy do bezwarunkowego zawieszenia broni. To jest powtarzane przez stronę ukraińską. Łączył się z nami dzisiaj minister Umerow, minister obrony Ukrainy. Wezwanie do bezwarunkowego zawieszenia broni przez trzydzieści dni na morzu, w powietrzu i na lądzie jest wciąż wezwaniem, które powinno być powtarzane, a Rosja zwleka już bardzo długo. Widzimy, jakie ma prawdziwe intencje, my o tym mówiliśmy od samego początku, ale nie można odpuścić. Nie można odpuścić walki o proces pokojowy. Na koniec o rozwoju przemysłu zbrojeniowego. Rozmawiamy o dronach, o systemach antydronowych. To jest szczególny element, który będziemy implementować z wojny na Ukrainie, z tych doświadczeń. Po to powołaliśmy Centrum Analizy, Szkolenia, Edukacji NATO Ukraina w Bydgoszczy. To jest jedyne, jedyna instytucja łącząca Ukrainę z NATO i NATO z Ukrainą. Ona jest zlokalizowana w Polsce. To się stało możliwe dopiero jak my przejęliśmy rząd w naszym kraju. Doprowadziliśmy od stycznia, ta instytucja działa. Implementujemy do naszych strategii na rzecz bezpieczeństwa właśnie doświadczenia z wojny na Ukrainie. Ja widzę trzy główne, które będziemy implementować, które już implementujemy. To są drony i systemy antydronowe. To jest walka radioelektroniczna, systemy walki radioelektronicznej. I trzecie to jest obrazowanie satelitarne. W tym ostatnim obszarze i w obszarze dronów podpisaliśmy kolejne kontrakty w ubiegłym tygodniu. A dzisiaj przed chwilą zakończyłem rozmowę z minister obrony Luksemburga i rozmawiamy też o umowie, którą niedługo podpiszemy, wymiany informacji z obrazowania satelitarnego. Na koniec o tym, co będę za chwilę przedstawiał w Polsce, w polskim parlamencie, bo trwa sesja polskiego Sejmu.
Na posiedzeniu plenarnym będę prezentował ustawę o wycofaniu nas z konwencji ottawskiej. To jest zapowiedź, która padła kilka tygodni temu wspólnie z krajami bałtyckimi, z Litwą, Łotwą i Estonią, ale również wspólnie z Finlandią. Podjęliśmy decyzję o wycofaniu naszych państw z konwencji ottawskiej. Ten proces konsultacji międzyrządowych, przyjęcia przez Radę Ministrów się zakończył. Skierowaliśmy odpowiednie ustawy do parlamentu. Liczymy na akceptację większości parlamentarnej, ale też ja zwracam się do wszystkich opcji parlamentarnych o poparcie tej inicjatywy i o pilny podpis pana prezydenta, ponieważ to jest proces wieloetapowy. Od momentu zgłoszenia do Organizacji Narodów Zjednoczonych naszej decyzji jeszcze sześć miesięcy będzie, zanim ona wejdzie w życie, więc musimy być na to wszystko przygotowani.